Dzień 204 robię napadów aż do premiery GTA 6. IGPR 2137 napisał: zrób kasyno na głośno z randomami i weź najdroższego strzelca, najdroższe pojazdy i najtańszego hakera. A więc tak, jako strzelca wziąłem gościa za 9%, a jako kierowcę gościa za 10%. Nie mogłem dać gościa za 10 tu i tu, dlatego że kierowca jest strzelcem naraz, a nie może być w dwóch rolach. Niestety, ten Chester. Pojazd do ucieczki żaba. Bronia? Broń! To strzelba automatyczna, a haker oczywiście Ricky. Chociaż kurde, on jest najgorszy. Ja w fabule go brałem zawsze, by być najlepszym hakerem na świecie. Chyba kanonicznie wychodzi na to, że nie jest on często brany przez graczy. Tak, lecimy. Randomy. Jaka ilość randomów? Nie mam pojęcia. Zobaczymy, ilu mi tutaj przybędzie. Wszyscy z sesji zapraszamy. Dobieranie graczy otwarte. Czekamy, jak szybko lobby się zapełni? Oto jest pytanie. I czy będzie fail? Miejmy nadzieję, że nie. No bo kurde, te najważniejsze rzeczy, czyli kierowca. Dobra, w sumie bardziej by się opłacało wziąć najgorszego kierowcę i wziąć normalny pojazd, a ja wziąłem żabę. To nie była najmądrzejsza decyzja. No nie, naprawdę piąty level? Jakim prawem? Piąty level i 25. Aha. I kto jeszcze? 59. No oczywiście. Czemu by nie? Niechaj tak będzie. Dream Team. Lecimy z nimi. O nie, wyszedł. Ten piąty level wyszedł. Tak, piąty czy tam dziewiąty? Nieważne, najniższy. No dobra, lecimy w trzech. Ogólnie mam złoto do kradnięcia, a najgorszego kurwa tego! Co odjebałem? A, dobra. Niechaj tak będzie. Główne drzwi niechaj Nie! Oczywiście tunel bierzemy. Punkt wejścia. Kanały dokładnie. Wyjście. Tutaj niechaj będą główne drzwi. Albo lobby pracownicze w sumie, no. Nabywca niechaj będzie wysoki. I procenty oczywiście. No nie wiem, dam im te 5% więcej. Ale na więcej niech nie liczą. Czekamy na akcepta. Czekamy na akcepta. Wciąż czekam na akcepta, dziękuję ci bardzo. Stroje. Kurde, nie zrobiłem ciężkich stroi. To też jest błąd. Duży. Oj, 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 oj. Dobra. Niechaj będzie to. Pytanie. Który z nich wyjebie się jako pierwszy? Jest to pewnego rodzaju zagadka. <laughs> Camacho nam daje gościu. Fajnie, fajnie, fajnie.
To jest ciekawe, że tego nie naprawili do tej pory, że nie trzeba robić tego całego drilla, wiertła, do tego, żeby wejść tędy. Nawet nie to, że wiecie, że o, wystarczy raz zrobić tunel i może nim wchodzić ile razy się chce. Nie, nie trzeba ani razu kraść tego wiertła, żeby wejść tędy. Co jest kompletnie bezsensem, ale tak to działa.
Tunnel and we're just a medium-sized explosion
Teraz będzie bum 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 bum. Aha, to jest takie głupie, żeby się podbiec kawałek, żeby zrobić bum bum. Czemu gra nie robi tego za nas? To jest cutscenka, żeby była cutscenka. Czemu gość stoi w miejscu? No już biegnie, okej. I na bombkę, nie? Moim zdaniem dałoby radę zrobić w formie cutscenki wszystko, nie? Całe te wejścia, a po co te bieganie? Nie wiem. Dobra. Bronie dałem głupie, najgorsze jakie istnieją. Żeby było ciekawiej. Ja szybko będę targował pociski, żeby moi sojusznicy przeżyli to. No chodźcie, koledzy. No czemu oni tak robią? Otwierajcie to, please. I teraz dadzą radę to otworzyć? Czy nie ogarniają? Dobra, jako tak ogarniają chyba, bo widzę na mapie, że stoją w odpowiedniej lokalizacji. I się udało, dobra. Biegniemy. Kurde, może się uda? No nie no, trzeba być 3 osoby na złoto. Mam ładunki termiczne 2. Trzeba je szybko użyć, bo jeżeli ładunki termiczne tam się skończą, a każdy gracz ma po 2, no to to będzie hakowanie, nie? A nie ma sensu hakować na głośno.
Looks like the guard at the vault room isn't there.
Dobra, bombki będą jeszcze.
Make sure you plant them on both sides of the door. Let's only do this
Ja skorzystam z tego czasu, że możesz sobie dmuchnąć nosa, bo nie wytrzymię psychicznie z tym nosem. Dobra, jest ogarnięte. To odbiegnijmy sobie. Ja szybko dmuchnę nosa. Dobra, ogarnięte, a gościu jeszcze dalej podkłada, nie? Go! Go, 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 please. A minutę 40. To jest mało czasu. Na lewo pójdę. Raz na jakiś czas trzeba, no. Nie jest to najmądrzejsza decyzja iść się na lewo, ale no. Sytuacja mnie do tego zmusiła. Oczywiście gościu zbiera złoto ze środka, no bo oczywista to jest sprawa i trzeba gościu z tym wyższym poziomem, nie? Zbiera złoto ze środka. To ma sens. No więc my zbierzmy złoto stąd. W ogóle zobaczcie, mamy mało czasu. My ledwo co wyjmiemy tego złota. Więc sobie może zbieranie w tym wypadku złota ze środka to jest najgorsza rzecz.
I w ogóle głupie jest to, że jak tam się to robi, te robienie tego palenia, to nie możemy zbierać łupu. Dopiero jak się skończy palenie, tym termitem możemy zbierać łup. To jest takie absurdalne, że to chuj.
There's still some rich.
Zobacz, dopiero teraz, nie? Po co? Po co Rockstar takie rzeczy robi? Po co mamy tak mało czasu w ogóle? Jest mana slow motion zbiera to złoto. Na kasynie to wiecie, pyk, pyk, pyk. A tutaj na kasynie? Sztabka po sztabce, nie? Powoli. W ogóle czy próba złota wpływa na to, ile to złoto waży? O, to jest pytanie. Dobra. Ja zbiorę jeszcze jedno złotko. Co najmniej. No, jedno złotko zbiorę tylko. Więcej się nie uda.
20 seconds left. Don't dawdle.
Co oni tam robią? A będzie zbierał to złoto, czy nie? Czy tam jest palenie? Termitem. Będzie palenie termitem, ale gościu zamiast podbiec tutaj, oczywiście podbiegł tam, gdzie nie należy biec. I w sumie prawie 2 miliony wyciągniemy stąd. Nie ma aż tak dużej tragedii. Ja chyba aż normalnie sobie zbiorę jeszcze trochę tego złota. Chociaż jest opcja, że przez to zginę w sumie. Ale spróbuję trochę złota podnieść jeszcze. Trochę tych przekąsek mam. Więc dam radę stąd wyjść, teraz spokojnie. No, w sumie całe mogę zbierać. Dobra, może nie. Dla bezpieczeństwa wyjdę wcześniej. Pewnie się dało radę, nie? Ale nie chcę zginąć, jak robię to z randomami. Tylko mi jeszcze brakuje, żeby się dłużej z nimi męczyć. Przekąski, przekąski, użyć muszę, bo się uduszę. Ej, zabrał złoto gościu chyba. On stąd wyjdzie żywy? Mam nadzieję, że tak. Gościu? Killerzilla, 25 poziom. Wyjdziesz? Wyszedł.
Get all that across the finish line and we're
Ej! Dobra, wyszło całkiem przyzwoicie.
You'll need to sync your key card way out too.
No otwierajcie. Popiszcie się swoimi skillami. Dali radę? Chyba dali, no kurde. Totalna profeska.
Room and that
Najgorsze jest to, że biegniemy w slow motion. Lekko utrudnia sprawę. Czemu gościu korzysta z pistoletu? Czy mi się zdawało? A może peskował z tego SMG? Tak pociski dziwnie leciały te smugi. Ja biegnę cały czas do przodu, nie? W ogóle nie patrzę na to, czy dostaję obrażenia, czy nie. Biegnę na pełnej, żeby po prostu tankować obrażenia. Nawet nie chodzi o to, że czuję się pewnie. A nie, to w sobie o to chodzi. No wiecie, ja mam więcej HP tak czy siak.
sounds like they're sending news.
Nara, gościu. Nawet go nie widziałem, ale dostał z kolby. Teraz tak, wyjdziemy sobie tędy, po lewej. Wydaje mi się, że jest prościej. Jak polecimy sobie w ten sposób. Jest dużo przeciwników, co prawda, ale ja ich wyczyszczę. Więc nie zagrożę moim sojusznikom. Please? Please? Dobra. Jest kolejny. A jako pistolety mają tutaj. Nara, nara, nara. Jesteśmy bezpieczni. Tak, tak. Checkpoint zaliczony kolejny. Kurde. Może... Aha, gdzie gościu poszedł? Czemu gościu poszedł kompletnie gdzie indziej, nie? Halo? Where are you? Czy on zbiera złoto? Znaczy hajs? Nie, co on robi? To on zbiera hajs z tego. Ja pierdolę, naprawdę? Zbiera sobie normalnie hajs. Z tego sejfiku. W celu jakim? Nie mam absolutnie pojęcia. Zobaczcie, ile hajsu on dostaje. On zebrał łącznie z 20 tysięcy. Więc odliczcie od tego ze 30% dla całej ekipy. Dla Lestera jeszcze trochę. Dla graczy trochę. I z tego, co on zebrał, łącznie może dostanie z 5 tysięcy z tego sejfu. W najlepszym możliwym wypadku. Dla siebie 5 tysięcy dostanie i potem idzie po ten jebany sejfik, nie? Nie róbcie sejfiku. To jest marnowanie czasu. Już lepiej wejdźcie na sesję, zróbcie sobie łowcę głów, dostajecie 20 tysięcy. Jak wiecie, to było 100 kiedyś w tym sejfie było całkiem sporo pieniędzy, zawsze czasem ze 100 koła było tam. Ale teraz tam są grosze. Nawet biorąc pod uwagę, że załóżmy, że jest 20 tysięcy, więc niby dostajesz z tego, załóżmy z napadu 20%, ale z tych twoich 20% jeszcze jest dola dla Lestera, dla całej ekipy, czyli kierowcy, strzelca i tak dalej. Dostaje z tego tak się grosze. Safe się kompletnie nie opłaca. Zmarnowanie czasu. Już lepiej mieć pewną elitę. Wiadomo, na agresywnym elity nie będzie raczej, bo to wymaga mnóstwo, mnóstwo zachodu. A na sprytnym, na cicho, lepiej dostać elitę, która daje nam 100 koła, niż marnowanie czasu na jakieś kurde, głupie... Gdzie oni biegną? Gdzie oni biegną? Gdzie oni biegną do kurwy nędzy? Czy oni biegną po żaby? Ta, oni biegną po żaby. Ja pierdolę. Biegnę z nimi. Bo to jest ciekawe, że właśnie ten strzelec, od niego zależą pojazdy, ale także, że to, gdzie pojazdy będą ustawione. I zobaczcie, ja wziąłem najgorsze pojazdy, jakie istnieją, czyli żaby. No i teraz będziemy nimi niby uciekać. <laughs> To będzie komiczne. No a przynajmniej są blisko. Oni biorą sobie jedną żabę, ja biorę drugą żabę. Ale zabawa. <laughs> I w ogóle ta postać siedzi w środku, tak bardziej skulona jest, nie? Żaba!
Halo, proszę mnie zostawić w spokoju. Ja jadę do punktu. Czy jestem w stanie ukraść helikopter teraz? Wydaje mi się, że jestem. Więc zamierzam to zrobić. Lekko, co prawda, ta żaba komplikuje sprawę. A damy radę. Gdzie oni jadą? Nie wiem, gdzie oni jadą. Jadą za mną. Słusznie. Czy pojawi się helikopter? Miejmy nadzieję, że nie. Bo chcę pokazać wam, jak ten helikopter zrespić, ale niestety mi się pojawił. Więc nie pokażę wam, jak zrespić, dlatego że u mnie już jest. Ale mam nadzieję, że kiedyś się nie zjawi. W sumie to ten. Jak będzie nasza seria piękna, Pogromcy Mitów, to będziemy semita, który polega na tym, że hej, jak masz pościg, zawsze respi się helikopter, a jak nie masz pościgu, to się nie respi. Więc to obalimy sobie. Kiedyś. Czemu nie idą za mną, tylko nie wiem, co oni pierdalają.
We could really have used a decoy here.
Aha, oni sobie po prostu jadą gdzieś. Dobra, mamy helkę. Teraz mój plan jest taki, że zamierzam podlecieć do tych frajerów, powiedzieć im: hello, mam helikopter, proszę się przesiąść do mnie. I miejmy nadzieję, że w miarę szybko podsłuchają i nie zginę 8 razy. Do tego momentu.
Comes through. Economic justice is
Gdzie wy jesteście, koledzy? Jezus Maria, tak są daleko. W tak nieprzyjemnej okolicy, że nie wiem, jak ja mam wylądować tutaj. Na rozstaju dróg tutaj może? Coś, ktoś? Please? Aha! Oczywiście pojechali w innym... Ja pierdolę, oni trolują. Zapraszam. Aha! Nie, to nie oni. O! Muszę wylądować. Zapraszam. Gościu! Chodź, on się teleportował, tak? No można się teleportować, to proszę bardzo, no. Abyście do mnie wsiądli. Wsiądli? Ja tworzę nowe słowa. Lądowanie musimy odpierdzielić, jakieś konkretne.
pulling off
Żeby randomy były w szoku.
organized criminality this
Nie. Kurde, chciałem z boom, nie? Ale dobra, chuj. Takie też może być. Ile hajsu będzie? Dla mnie. A randomy tam walić. Ile dla mnie hajsu będzie? Jakbym nie dostał platyny, to by się bardzo zirytował. Bardzo, bardzo. Faktyczny łup jest taki dla nas. I z tego mam prawie 900 tysięcy. Więc całkiem przyzwoicie. Oczywiście elit nie będzie, bo headshotu będzie za mało. Trzeba się mocno postarać, żeby te headshoty nabić.
Jeszcze jakieś konkretne wejście zrobić. No bo takim zwykłym no raczej nie da rady. Jeps. Witam serdecznie w arkuszu. Tym razem uzupełniamy kolumnę na Peta Casino. I nie, już chciałem powiedzieć, że pierwszy raz będzie wynik poniżej miliona, ale nie, tutaj był poniżej, tutaj był poniżej. Czemu tutaj było tak mało? Nie wiem, co tu się wydarzyło. 8, 9, 5, 7, 9, 0. Czyli 895 790 dolarów. Tyle zarobiliśmy i teraz lecimy sobie w dół, to podsumowanie i wychodzi z niego, że dzień 204 naszej pięknej serii kończymy z wynikiem 116 milionów 863 tysiące 23 dolary. Piszcie swoje pomysły na kolejne wyzwania w komentarzach.